Cześć Wam. W ósmym w sumie już odcinku lifestyle'owego wideovloga. Tak wam powiem, dzisiaj będzie taki kolejny króciutki odcinek, ale tak pomyślałem, byliście przy pierwszym odcinku i powiem wam fajnie, fajnie. O, taka sprawa, mówiłem wtedy o dronie, powiem wam, super, super, fajna sprawa, naprawdę. Wiem, dużo mówię, że fajna sprawa, ale dron jest super. Znaczy, dowiedziałem się, że można kupić tanio części zamienne w Chinach. No bo się trochę ten, nie? Ale w Chinach, no, je dostać takie, że to jak już dojdą te części, ponaprawiam, bo w Polsce drogo, drogo. Ale w Chinach no taniej, więc myślę, że taki króciutki odcinek, ale no lifestyle, więc wymaga trochę takiego innego podejścia. Myślę, że ci, co lubią, chcą mieć drona, będą wiedzieli, o co chodzi. Także polecam, hejka, trzymajcie się, cześć.